Dzień dobry, Michał Piątek, witamy na Aroniowej Demo Farmie. Ze mną jest Marcin Pawelec z Agroskładu z Józefina pod Tomaszowem Mazowieckim, dystrybutor marki New Holland, a za nami ciągnik New Hollanda. Marcin, co to za maszyna?
Witam, cześć Michale. E, dzięki za zaproszenie na Twoje gospodarstwo. E, dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Wam ciągnik, który będzie pracował <clears throat> na takich testach u Michała w gospodarstwie aroniowym. Jest to ciągnik, który od niedawna występuje na naszym rynku, w naszej ofercie sprzedażowej. Jest to ciągnik T cztery osiemdziesiąt F S. Występują jak gdyby trzy rodzaje tych ciągników. Jest to ciągnik z rewersem mechanicznym, rewersem hydraulicznym. Każdy z tych modeli może być wyposażony zarówno w przedni tuz, jak i w przedni W O M. Dzisiejszy model ciągnika, który prezentujemy, jest to ciągnik T cztery osiemdziesiąt F S z rewersem mechanicznym. Przekładnia w takim ciągniku to jest przekładnia dwanaście na dwanaście, czyli mamy dwanaście biegów do tyłu, dwanaście biegów do przodu z użyciem rewersu, który załączamy za pomocą pedału sprzęgła. Pod maską takiego ciągnika znajdziemy jednostkę napędową mocy, mocy siedemdziesiąt pięć koni znamionowej, osiemdziesiąt maksymalnej, o pojemności dwa dziewięć dziesiątych litra. Silnik tutaj, który pracuje, jest to silnik F P T. Ciągnik, tak jak tutaj Państwo widzą, <clears throat> posiada fabryczną kabinę z klimatyzacją. Mamy dwie pary hydrauliki zewnętrznej, sterowane za pomocą dźwigni. W O M w dwóch zakresach pięćset czterdzieści i pięćset czterdzieści Eco, załączany mechanicznie. Posiadamy również w tym ciągniku opcję W O M Stop, czyli operator, który siedzi na fotelu, <clears throat> po jego zejściu, gdy jest załączony, załączony wałek, ten wałek nam się rozłączy. Musimy użyć tutaj yy, dodatkowego włącznika wałka ze względu na przykład na mieszanie środków w opryskiwaczu. Jest to taka opcja dodatkowa ze względu na, na bezpieczeństwo yy, pracy bądź osób, które się znajdują w pobliżu.
Marcin, jeśli chodzi o prędkości wałka, jakie zakresy tutaj?
pięćset czterdzieści i pięćset czterdzieści Eco.
Ok, czyli do kombajnu aroniowego jak najbardziej, do pryskania jak najbardziej, do koszenia jak najbardziej.
Jak najbardziej, tak. No, do koszenia standardowo używamy zazwyczaj tego zakresu pięćset czterdzieści, tak?
E, tak jak wcześniej wspomniałem, może ten ciągnik być wyposażony dodatkowo z przodu w przedni tuz, który będzie też sterowany hydraulicznie za pomocą dźwigni. Na ten tuz możemy, wiadomo, zamontować sobie czy to przedni balast, czy jakąś belkę herbicydową. Jeśli ciągnik będzie wyposażony w przedni W O M i będziemy mieli tuz, możemy też puścić jakiś rozdrabniacz bijakowy. Wtedy powiedzmy za jednym przejazdem robimy, robimy dwie rzeczy, tak? Czy kosimy, wygarniamy, w zależności od tego, do jakich prac ten ciągnik będzie użyty. Tu jeszcze nie wspomniałem, masa takiego ciągnika to jest dwie tony siedemset, masa całkowita ciągnika. Udźwig z kolei na końcówkach kulowych, tu akurat mamy <clears throat> podczepiony rozdrabniacz bijakowy. Ciągnik ten maksymalnie na końcówkach kulowych, tu mamy montaż jak gdyby urządzeń hakowy, hakowy. <clears throat> Jest to dwie tony sześćset, tak? Czyli myślę, że spokojnie, czy jakiś tam rozdrabniacz, czy, czy opryskiwacz nawet zawieszany.
Powiedziałbym, że nawet duży zapas. Do takich prac typowo.
Bardzo duży zapas mocy w porównaniu do innych, powiedzmy, ciągników sadowniczych. Tego zapasu jednak tutaj w tym ciągniku jest, tak? Mamy kabinę fabryczną, klimatyzacja, filtry pyłkowe, oświetlenie robocze, możemy tutaj jakieś robocze oświetlenie jeszcze więcej dołożyć, ale myślę, że to, co na obecną chwilę w tym ciągniku jest, jest to, wiadomo, wystarczające. Co jeszcze? Ciągnik posiada yy, silnik Stage pięć, czyli emisja spalin. Tutaj ze względu na emisję spalin mamy już D P F, zbiornik paliwa yy, siedemdziesiąt dwa litry, czyli myślę, że to jest jak gdyby ta pojemność wystarczająca, żeby jak gdyby tego paliwa nam nie brakło, tak?
Wspomniałeś o kabinie, gdybym mógł na chwileczkę wrócić. Komfort pracy, płaska kabina, fotel pneumatyczny.
Fotel pneumatyczny, płaska kabina bez żadnego tunelu na środku, w środku, czyli to wsiadanie, wysiadanie jest bardzo wygodne, nie musimy przekładać tej nogi, tak samo jak i y, zakresy skrzyni biegów, dźwignia skrzyni biegów, y, jest to wszystko podręczne, tak? Możemy również sobie zaprogramować, taką mamy opcję jak gdyby obrotów silnika, czyli przyciskając y, dźwignię pedału gazu, programujemy sobie w przycisku obroty powiedzmy tysiąc dwieście, wtedy bez użycia gazu później ciągnik nam na tych obrotach cały czas pracuje, tak?
Tak. Widzę, że bardzo dużo dźwigni, mało guzików, mało tego typu rzeczy. Rozumiem, że to jest taki ukłon w stosunku do tych klientów, którzy cenią sobie takie rozwiązania bardziej mechaniczne, proste, ale sprawdzone, tak? Czy, czy taka była koncepcja?
I tak, można powiedzieć, że jest to ciągnik, ciągnik bardziej mechaniczny, nie ma tutaj y, dużo elektroniki.
Czy...
ale ciągnik przede wszystkim mocny, z fajnym uciągiem, tak jak wspomniałem, z mocnym podnośnikiem. Szerokość takiego ciągnika w obrysie, czyli to mamy metr pięćdziesiąt, długość ciągnika trzy dziewięćdziesiąt, ciągnik ciężki. Mamy też komplet obciążników, także dobre dociążenie z napędem na przód, czy to do pracy na jakichś mokrych terenach, czy terenach z jakimś wzniesieniem, ciągnik sobie doskonale daje radę, tak?
Maksymalna tutaj rozbudowa hydrauliki. Są dwie pary wyjść z tyłu w tej chwili. Można dołożyć trzeci i wolny wpływ.
Można, można dołożyć trzecią parę hydrauliki. Mamy też na stoku, na stoku ciągniki w tej samej mocy, z przednim tuzem, z dodatkowym blokiem zaworowym z prawej strony, więc wtedy nie musimy podłączać nic pod tył, wszystko, wszystko jest z takiego bloku zaworowego zasilane i tej hydrauliki, jak będzie to ciągnik z przednim tuzem, spokojnie nam wystarczy.
Naprzód wyprowadzenie hydrauliki, dwa wejścia.
Tak, dwie pary, czyli cztery gniazda.
Dwie, dwie pary, czyli cztery pary. <laughs> Dwie pary, czyli cztery, cztery gniazda.
Dokładnie.
Czyli przedni pielnik hydrauliczny, z tyłu rozdrabniacz, można robić dwie prace na raz.
Jak najbardziej można sobie, <clears throat> dwie prace można sobie robić naraz, tak?
Hmm?
Yy,
Czy możemy porozmawiać o pieniądzach?
oczywiście. <clears throat> Cena w podstawie takiego modelu, który tutaj się za nami znajduje, yy, powiedzmy, że jest to w granicach stu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy netto, stu dziewięćdziesięciu trzech.
Cena tego modelu, który jest za mną.
Pozostałe modele, jeśli to będzie ciągnik z rewersem hydraulicznym, wiadomo, że jest to wtedy budżet troszkę więcej, <clears throat> większy, ale myślę, że do dwustu tysięcy jesteśmy w stanie się w tej cenie zamknąć. Jeśli dochodzi nam ciągnik z przednim tuzem, tu zmontowany wtedy fabrycznie, musimy liczyć koszt takiego ciągnika jakieś dwieście dziesięć do dwieście piętnaście tysięcy netto.
Przez kilka ostatnich dni byłem użytkownikiem tego ciągnika T cztery osiemdziesiąt F S. No i cóż, jeśli chodzi o dobre rzeczy, na pewno bardzo wygodna kabina. Ja jestem takim dość obszernym mężczyzną, ale miejsca tutaj w ogóle mi nie brakowało. Sporo przestrzeni na nogi, wygodny fotel, relatywnie dobrze wyciszone wnętrze. Bardzo wygodnie pracowało się tym, tym ciągnikiem. To mnie zaskoczyło dość tak pozytywnie i na pewno jest to coś, co warto podkreślić.
Druga rzecz, kwestia szybkości adaptacji do tego, jak rozmieszczone są tutaj poszczególne przyrządy. Wszystko <laughs> właściwie jest gdzie indziej niż w moim ciągniku, ale już po pięciu, po siedmiu minutach tym traktorem można pracować bardzo komfortowo, bez tracenia czasu na zastanawianie się, gdzie włącza się wałek, jak robi się więcej obrotów, jak się ustawia obroty i tak dalej. Pod tym kątem to naprawdę przyjazny dla użytkownika ciągnik. Jeśli chodzi o takie rzeczy neutralne, no to ten ciągnik, ten model ma wszystko to, co mieć powinien. Nie ma nic chyba więcej, no ale no taki ma być. Jest stabilny, dobrze się nim jeździ, robi to, czego się od niego oczekuje. I minus. Wydaje mi się, że mógłby trochę lepiej skręcać. Faktem jest, że jestem przyzwyczajony do bardzo skrętnego ciągnika, o bardzo małym promieniu skrętu. Tutaj jest to model dłuższy, większy, to też pewnie wyjaśnia to, dlaczego on nie skręca aż tak dobrze. Mógłby być bardziej skrętny. Podsumowując, jest to niezły ciągnik. Myślę, że do większości prac na plantacji aroniowej się nadaje. Fajnie byłoby, gdyby też można było go sprawdzić podczas zbiorów w kombajnie. No ale akurat na mojej plantacji to by wymagało dużych tutaj przeróbek, obłożenia go osłonami po to, żeby nie uszkadzać pędów. Trochę, trochę za dużo tej pracy. Jestem ciekaw, jak ten model zachowuje się na niskich obrotach, na najniższym biegu, wtedy kiedy jest potrzebna taka wolna praca. Tego nie udało się ustalić, ale poza tym, jeśli chodzi o wykonywanie oprysków, wykaszanie trawy, te, te, te prace takie pielęgnacyjne, odżywianie roślin, to jak najbardziej na, na plus. Myślę, że gdyby było trzeba wykonać jakąś orkę czy jakąś inną ciężką pracę, tutaj moc tego silnika, przedni napęd też sprawia, że on sobie z takimi zadaniami zupełnie sprawnie poradzi.